Przeszłam operację nowotworu guza mózgu. Kiedy obudziłam się, to było dwudziestego szóstego maja, w Dzień Matki, to mama mi powiedziała, zanim już się obudziłam, zanim już tak mniej więcej tak doszłam do siebie, że poczuła się, jakby drugi raz mnie urodziła. Też jedną z głównych powikłań jest af- afazja mieszana. To jest właśnie złodziejka słów. Przez nią właśnie miałam problem z zapamiętywaniem. Nie pamiętałam po operacji pola kwadratu, nie umiałam odmieniać przez przypadki, nie umiałam w ogóle tabliczki mnożenia. Na przykład na buta, buta mówiłam ogórek. No ale właśnie dzięki mamie, która po operacji zrobiła nową podyplomówkę właśnie dla osób z afazją, która starała się mama przez to bardziej mnie zrozumieć i pomogła mi właśnie przy nauce do egzaminów. I dzięki temu, dzięki mojej tej determinacji, pomocy mamy zdałam właśnie egzamin ósmoklasisty z polskiego najlepiej z całej szkoły. Mam dużo kolegów, koleżanek, rówieśników. Lubię bardzo spędzać czas na świeżym powietrzu właśnie z nimi. Na przykład wyjście na jakieś miasto, jakiś spacer. Mam też również wspaniałych nauczycieli. Nauczyciele mnie rozumieją, starają mi się pomóc. Jak mam z czymś problem, no to zawsze mi wytłumaczą. Czuję od nich ogromną, ogromne wsparcie. Od siedmiu lat bodajże jestem wolontariuszem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To jest taki jeden z moich ulubionych dni w roku, kiedy właśnie mogę też dołożyć tą swoją cegiełkę, żeby pomagać innym ludziom. Jak mogę coś, to organizuję różne zbiórki dla schroniska. W podstawówce właśnie najwięcej tego czasu się spędzało na, na organizacji tych różnych zbiórek. W liceum też ym, byłam jedną z pomysłodawczyń zorganizowania zbiórki pieniędzy dla chorego kolegi. Kiedy już właśnie bardziej wyzdrowieję, to bym chciała być jako kierowca pojazdów uprzywilejowanych i bym właśnie chciała być kierowcą krwi i narządów wewnętrznych, żeby też ratować innych ludzi. Czuję się, jakbym wygrała drugie życie.